Ze studia Voice House seria podcastów Sport in Brief. Głosem Jarosława Kuźniara czyta sztuczna inteligencja. Wojciech Szczęsny wraca z piłkarskiej emerytury. Zaledwie w sierpniu polski bramkarz ogłosił zakończenie kariery sportowej. Teraz okoliczności sprawiły, że najpewniej dołączy do F C Barcelony. Szczęsny zastąpi w bramce podstawowego golkipera zespołu Marca André ter Stegena. Niemiec kilka dni wcześniej doznał poważnej kontuzji kolana, która wykluczyła go z gry do końca sezonu. Szczęsny odbył już testy medyczne w Barcelonie. Wcześniej uzgodnił też z klubem szczegóły kontraktu. Ten opiewa na kwotę trzech milionów euro i potrwa rok. Podpisanie nastąpi lada chwila. Nie jest jednak pewne, że Polak od razu stanie się podstawowym bramkarzem zespołu. Wiele wskazuje na to, że o miejsce między słupkami będzie musiał walczyć z drugim golkiperem Iñaki Peñą. Szczęsny na murawie pojawi się jednak najwcześniej dopiero pod koniec października, po przerwie na rozgrywki reprezentacyjne. Do tego czasu Polak ma wracać do formy pod okiem trenerów Barcelony. Ostatni swój mecz rozegrał w czerwcu podczas Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Podczas gdy męska drużyna F C Barcelony żyje transferem Szczęsnego, w kobiecym zespole Dumy Katalonii bryluje Ewa Pajor. Polska napastniczka w meczu ligowym z Granadą zdobyła trzy gole. Tym samym potwierdziła, że jej nominacja do wrześniowej nagrody piłkarki miesiąca nie była przypadkiem. Pajor dołączyła do Barcelony latem tego roku. Był to jeden z najgłośniejszych transferów w kobiecym futbolu. Klub z Katalonii wykupił ją z niemieckiego V F L Wolfsburg za pół miliona euro. Dzięki temu Pajor stała się drugą najdroższą piłkarką w historii. Jak dotąd inwestycja Barsy w polską zawodniczkę spłaca się z nawiązką. Pajor wystąpiła we wszystkich czterech rozegranych dotychczas meczach ligowych. Zdobyła w nich pięć goli i jest liderką klasyfikacji najlepszych strzelczyń hiszpańskiej ekstraklasy. Światowa Agencja Antydopingowa domaga się dyskwalifikacji lidera rankingu tenisowego Jannika Sinnera. W marcu w organizmie Włocha dwukrotnie wykryto śladowe ilości niedozwolonego sterydu poprawiającego wydolność. Sinner, jak dotąd, nie został jednak zawieszony. Międzynarodowa Agencja Integralności Tenisa nie stwierdziła w jego przypadku celowego działania. Decyzja ta wywołała liczne kontrowersje. Światowa Agencja Antydopingowa uznała ją za niezgodną z przepisami. Teraz zaskarżyła ją w Międzynarodowym Trybunale Arbitrażowym do spraw sportu. Agencja chce dyskwalifikacji Sinnera na okres dwóch lat. Nie domaga się jednak usunięcia jego osiągnięć. Włoch po ujawnieniu pozytywnych wyników testów wygrał prestiżowy turniej Masters tysiąc w Cincinnati oraz wielkoszlemowy U S Open. Sam Sinner jest, tu cytat, zaskoczony i rozczarowany decyzją agencji. Koniec cytatu. Na konferencji prasowej stwierdził, byłem przesłuchiwany trzy razy i wszystkie przesłuchania skończyły się dla mnie pozytywnie. Nie spodziewałem się tego.
With the first pick in the two thousand eight N B A Draft, the Chicago Bulls select Derrick Rose from the University.
Derrick Rose zakończył karierę sportową. trzydziestopięcioletni koszykarz zapisał się w historii ligi N B A jako najmłodszy zawodnik, który zdobył nagrodę najbardziej wartościowego gracza sezonu zasadniczego. Rose dokonał tego w dwa tysiące jedenastym roku w wieku zaledwie dwudziestu dwóch lat. Jego rekord jest aktualny do dziś. Wspomnianym wyróżnieniem zdobył też nagrodę debiutanta sezonu i trzykrotnie wystąpił w meczu gwiazd. Łącznie reprezentował barwy sześciu zespołów. Fani zapamiętają go jednak jako legendę drużyny Chicago Bulls. W szczycie kariery Rose był uważany za następcę Michaela Jordana. Nigdy jednak w pełni nie zrealizował swojego potencjału. Rozwój jego kariery na wczesnym etapie zahamowały poważne kontuzje kolan. Międzynarodowa Federacja Piłki Nożnej ogłosiła gospodarza przyszłorocznych klubowych Mistrzostw Świata. Turniej odbędzie się w Stanach Zjednoczonych na przełomie czerwca i lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mecze będą rozgrywane w dwunastu miastach, między innymi w Los Angeles i Nowym Jorku. Przyszłoroczna edycja imprezy odbędzie się w nowym formacie. Wystąpią w niej trzydzieści dwie drużyny, zamiast dotychczasowych siedmiu. FIFA wprowadziła też rozgrywki grupowe. Oznacza to, że piłkarze łącznie rozegrają ponad sześćdziesiąt meczów, a nie jak dotychczas siedem. Pomysł wywołał liczne kontrowersje. Europejscy członkowie Związku Zawodowego FIFPro oficjalnie sprzeciwili się nowemu formatowi turnieju. Ich obawy dotyczą nadmiernego obciążenia piłkarzy i dodatkowego zagrożenia dla ich zdrowia. To było Sport in Brief od Voice House. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.